Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko <laughs> i zapraszam do gimnastyki. Zapraszam do wspólnej gimnastyki, a tutaj mam szczypiorek, a tutaj mam ziemniaki. Zobaczymy, co z tego będzie. No akurat kupiłam leżałych wcześniej już, prawda, tam jakieś parę zostało. Nagle patrzę, takie piękne kiełki. No szkoda zmarnować, posadzę. Zobaczymy, co będzie. Dzień dobry kochani, ja już z kijkiem się przeprosiłam i zaczynamy. Dzisiaj 17 kwietnia 2025 zaczynamy nową serię. Wszystkich tych, którzy nie zdążyli dołączyć, a chcą, a chcieliby, to zapraszam. Czyli ja, kochani, się gimnastykuję, ciesząc się, że jesteście wy, że też chcecie ze mną się ćwiczyć. <laughs> A oczywiście zagaduję, czyli opowiadam, co się dzieje, co tam pani w polityce. Nie, nie, polityką się niekoniecznie zajmuję, chociaż nie twierdzę, że się nie interesuję. Znaczy zwracam uwagę, co jest gdzie i buduję swoje zdanie. O, bo tak uważam, że powinno się wiadomości oglądać. Z kilku miejsc, nie z jednego. Jedno, kochani, to zawsze jest manipulacja, także kto by nie... Przyjmujemy na przykład z przymrużeniem oka, prawda? A nie przyjmujemy, że to już jest prawda nieodwołalna. No tak to jest. I robimy, zasadą naszą jest, żeby jedno ćwiczenie robić, powiem tak, choć pół minuty, bo drugą zasadą będzie, abyśmy w naszej gimnastyce tej codziennej, takiej 15-20 minutowej, rozruszali wszystkie mięśnie. Kochani, spotkałam się z określeniem, że starość to zanikanie mięśni. To znaczy jeden z takich powodów, czy powodów, takich symptomów, prawda? No tak sobie pomyślałam. Człowiek zaczyna się mniej ruszać z różnych powodów. I rzeczywiście te mięśnie zaczynają, jak to można powiedzieć, no kurczyć się, no zmniejszać. Bo kiedy się mięśnie budują, zwiększają, jak nimi pracujemy. A jak przestajemy pracować, no to niestety. Dobrze, teraz kochani ćwiczenie numer 2. Lecimy z kijkiem na boki. Ach, kochani, jak już mi tych ćwiczeń brakowało, odpoczęłam. I ćwiczymy. I pewnie ćwiczymy takimi interwałami, co szliśmy. Kochani, na tygodniu weekend odpoczynek, ale zawsze w ramach tego odpoczynku można zajrzeć do poprzednich ćwiczeń. Do tych, których są już na kanale, które są już na kanale. Także gratuluję wszystkim, którzy ćwiczyli wspólnie ze mną lub sami. W ogóle ćwiczyli. <laughs> Bo ja rok ćwiczeń zaliczyłam. 31 marca.
Okej. Dobrze, to jak już mamy kijek, to zrobimy sobie, kochani, wyrzut nogami, czyli do góry noga. Dzień dobry, Jadziu. Dzień dobry, Bogusiu. Sylwusiu, dzień doberek. Anusia, dzień doberek. Anusia, wróciłam do biegania. No, jeżeli w ciągu 3 dni 2 razy biegłam, to znaczy, że wróciłam. <laughs> Mąż mówi, a do biegania nie wracasz? Ja mówię, wróciłam. No i dzisiaj, kochani, na końcu zobaczycie przebitki takie z tego, co pobiegałam, z tego terenu. Tutaj w parku byłam. Kochani, był dywan, przebiśniegów był. A teraz jest dywan. Dywany wręcz całe zawilców. No jestem po prostu pod wrażeniem. Jaka ta przyroda jest niesamowita. Jakie te kwiaty są piękne. Ale wiecie, jest taka ciekawostka, że nie wiem, nie pamiętam, nie zwróciłam uwagi, ale też są w zawilce, no białe wszyscy wiemy, takie lekko fioletowe. Będzie jedno zdjęcie. Także zapraszam na koniec. Poglądajcie. Tutaj. No już niestety pod tym saksońskim niebem, mówię niestety, bo ja bym życzyła sobie i wszystkim, którzy są gdzieś za granicą, no bo musieli wyjechać za chlebem, żeby nie musieli wyjeżdżać. Bo ja też bym chciała wrócić. I tutaj <laughs> zaśmieję się, bo powiem tak. Ach, te kobiety nasze, żeby wyrównać nasze. Teraz wygląda na to, że ktokolwiek o co walczył, to był zapłacony, nie? To tak, taka moja refleksja. Żeby pensje były równouprawnienie, żeby były pensje takie same mężczyzn i kobiet. Kochane panie, jeżeli wśród moich widzów jest taka osoba, ale ja bym chciała, żeby były tylko równe Polski z Niemcami kobiet. Już dobra, daj spokój z tymi mężczyznami. My mamy swój kobiecy świat, mężczyźni mają swój kobiecy świat. Kobiecy, o, teraz wymyśliłam. Swój męski świat. Lub mężczyźni mają swój świat razem z kobietami, tak jak my mamy swój świat razem z mężczyznami. I kochani, tego się nie zmieni. <laughs> Taka jest natura, bo jeżeli się zmieni, to po prostu, bo taki młody człowiek mówi, no to co z tego, że nie mamy dzieci? No nic. Po prostu nie będzie naszych następców. Po prostu pewnego dnia wszyscy umrą i nie będzie żadnego państwa. No bo kochani, no do tego to prowadzi. Po co się ludzie rodzą? No po co my się wszyscyśmy urodzili? Żeby iść dalej, budować to życie, prawda? Budować ten czy inny kraj. <laughs> Ten czy inny. Nie zapominajcie, że ja jak pracuję tutaj w Niemczech, to niestety na wszystkie podatki to ja tutaj niemieckie pracuję. Nie ukrywajmy tego. Ach.
Raz, dwa. Dobra, kochani, lecimy. No ale teraz zejdziemy już z tego tematu. Okej, to teraz skręty, kochani. Wracamy do ćwiczeń. Raz, dwa, raz, dwa. Przepraszam cię, przepraszam. <laughs> Informuję tylko, że te odgłosy z tyłu to <laughs> dalej kończą blok, ale już dach robią. Także no, już takie prace faktycznie wykończeniowe. Wdech, wydech. Zaraz też zrobimy małpę. <laughs> Ćwiczenie od mojego brata. <laughs> Dobrze powiedział małpa. Ale kochani, zgodnie z zasadą, Tereniu, dzień dobry. Monia z Terenią, witajcie moje panie kochane. Łukasz, a Łukasz jest w Szwajcarii. Pozdrawiamy Łukasza w Szwajcarii. Niech sprawdza, niech zdobywa. Łukaszu, no nie, my najpierw zdobyliśmy w jakiś sposób, prawda, tutaj odnaleźliśmy się w Niemczech, bo Łukasz to nasz kolega z pracy, pewnej pracy po drodze tutaj naszego życia. I teraz, tak powiem, rozpoznaje pracę w Szwajcarii. Filipie, Gdynia, dzień dobry. <laughs> Marcinie, dzień dobry. <laughs> Jestem, jestem. Dziękuję Tereniu za opisanie, jak to wygląda o tej soli. Posłuchaj, ja w ogóle, no skąd ja mogę wiedzieć? Polecam komentarze Tereni, czytajcie. Komentarz właśnie, że się sypie sól. Co prawda jeszcze nie wiem jaką, bo teraz powinnam się spytać, co to za sól. No ale jak wyglądają prace właśnie na roli, na wiosnę. No chyba teraz najwięcej, no nie, no jeszcze później zbiory są, prawda? To teraz też jest dużo pracy. No a w ogródku, kochana, ty też nasiałaś, a ja też, kochana, ten ogródek mam i zobaczcie. Kochani, no zobaczcie. I jaką z tych małych cebulek, jaki ja mam szczypiorek. Ha, zdrowe jedzenie, zdrowe. <laughs> Zrobiłam sobie wczoraj, uwaga, teraz zmiana ćwiczeń. Ramionkami robimy kółka. Zrobiłam sobie wczoraj sałatkę. 2 jajka, półtora pomidorka, takich tych pomidorków, wiecie, takich tych rzymskich. Chyba to takie rzymskie jakieś. No, ja mam co w markecie. Na pewno było, o, pewnie z Włoch na pewno. No to przecież jeżeli rosną, to o tej porze prędzej tam. Do tego, kochani, garstkę, dużą garść szczypioru, małą cebulkę. Posoliłam, przypraw różnych nadodawałam, bo ja ostatnio, kochani, bardzo lubię dodawać przyprawy. A to biały pieprz, a troszeczkę gałki muszkatołowej, a to suszona pietruszka. No berlauch, czosnek niedźwiedzi, prawda? Też już jest w ogródku, co mi Enrico dał, posadzony, przyjął się, wygląda na to, że będzie rósł. I kochani, no tak jak mówiłam, soli pieprzu i do tego majonezu, bo to było śniadanie. No żeby było takie kaloryczne, no majonez jest sycący. Kochani, jak ja się najadłam. Także powtórzę, 2 jajka ugotowane na twardo, półtora pomidorka lub 2. Mała cebulka, taka jak kto lubi, posłuchajcie, drobno pokrojona i duża garść tego mojego zielonego szczypioru.
Miodzio było jedzonko, po prostu miodzio. Dobrze, teraz robimy małpę, czyli będziemy stawać na palcach i będziemy wyrzucać ręce do tyłu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A skąd to ćwiczenie do nas przyszło? Przez Roberta. Był u kręgarza. Raz, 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 raz. Dobrze, a teraz jeszcze pokażę bokiem, jak to wygląda. Raz, raz, raz. Uff, to było ręce do góry, a teraz małpa i ręce do tyłu na dole. Raz, raz. I w tym czasie stajemy na palcach. Raz. Halinko, dzień dobry. Gabrysiu, dzień dobry. Sandro, Dolny Śląsk, witam cię serdecznie. Uff, dobra, dość małp na dzisiaj. Kochani, takie ćwiczenie do pompek. Mówiłam wam, że ja z tymi pompkami jestem na bakier. No to robimy ćwiczenia, żeby wzmocnić te mięśnie, które używamy przy pompkach. Czyli jesteśmy oparci o balustradę, kręgosłup prosto, nogi prosto i tak ręce pracują. O! Ale pogoda, kochani, rewelacyjna. Nareszcie przyszła wiosna. No już powinna dawno przyjść, ale przez 2 tygodnie było tak zimno, jak byłam w Polsce. I to, kochani, z tymi planami. Jechałam do Polski i mówię tak, och, codziennie minimum godzina w ogródku, minimum. I cóż z tego, że sobie zaplanowałam, jak była taka lodownia i taki zimny wiatr, że po prostu no nie byłam, no nie byłam. Dobra, to teraz, kochani, rozluźniamy. Opukiwanko. Tutaj nasze narządy wewnętrzne trzeba opłukać. Ja jeszcze przed śniadankiem. O! Uff. Jest tak przyjemnie ciepło. No ja trochę za długi rękaw. Tak, tak, kochani, biegałam w tej, no. Tak jak widzieliście na zdjęciu. Na szorcie z krótkim rękawem. No ja tam zawsze kamizelkę lubię założyć, ale to ta kamizelka już mi było później za gorąco. Okej, węzły chłonne wartownicze tu. Tu. Opłukujemy się szyjkę. O, pod pachami. Druga paszka.
I tutaj jeszcze w zgięciu na przedramieniu. Ok, kochani, i najpierw robimy przysiad. Także sobie stopy szeroko. Uwaga, uwaga. To takie jest dobre ćwiczenie. Tu na otwarcie bioderek naszych. O, i tak się pobujamy. Pobujamy się. O, i w tych szerokościach takich parę przysiadów robimy. O, te ptaki są niemożliwe. Znaczy, fantastyczne, o tak powinnam powiedzieć. <laughs> Niemożliwe w tym, jak one po prostu żyją, jak się wołają, jak się nawołują. Tak, natura, natura. Także, kochani, do zobaczenia. Zapraszam na krótki filmik z parku. Pa, pa, pararara. Do lata, tak będę śpiewać. Do lata, do lata, piechotą będę szła. No idę, idę. Pa! Pokazywałam niedawno wam tę łączkę. Oczywiście z białym dywanem z przebiśniegów. Ale teraz ten dywan też jest biały, tylko z zawilców. No niesamowite. Kwiaty się wymieniły. No niesamowite. Zobaczcie, jaki dywan z zawilców. <laughs> Ale pięknie. No. <laughs> Całe kępy. Całe miejsce porastające. Łączka. Ale kochani, obok łączki, za łączką, przed łączką, obok. O tu też, kochani, zawilce. No zobaczcie, no po prostu białe dywany. Tutaj przy tym strumyczku. No tak, jakby nie patrzył. Po wschodzie słońca, tak ze 2 godziny, biegnę sobie przez park, ale te ptaki są po prostu niesamowite. Ta przyroda, te zawilce, to świeże poranne powietrze, takie trochę górskie, no bo tutaj to nie nizina, to przedgórze, <laughs> Rudaw. Jakże pięknie. No wiosna już tak prawie pełną piersią.